Po raz kolejny <clears throat> w formie vloga z ręki. <laughs> Witam Cię w kolejnym odcinku Myślenia Niekonwencjonalnego, czyli vloga, w którym mówię o duchowości, uczuciach, emocjach oraz o tym, co można zrobić każdego dnia, aby poczuć się odrobinę lepiej. Więc dzisiaj odniosę się do pewnego tematu, który wybrzmiewa ostatnio dosyć mocno w kręgach w szczególności naturopatów, czyli już wiadomo, o co chodzi. <laughs> Czyli chodzi o regulacje prawne dotyczące naturopatii, dotyczące tego, że mają być ukrócane praktyki zgodne jakby z matką naturą de facto, zgodne z tak naprawdę podejściem Hipokratesa, więc de facto no w tym momencie po prostu jest troszeczkę zaprzeczenie przysięgi Hipokratesa, która była składana przez każdego lekarza w momencie podejmowania decyzji bycia lekarzem, aczkolwiek nie mam tutaj nic do lekarzy, żeby to było jasne, bo też robią często świetną robotę i o tym też warto pamiętać. Wiem, że dużo osób, znaczy wiem, no z tego co słyszę, tak, z tego co się orientuję, to sporo osób ze środowisk duchowych bardzo negatywnie reaguje na konwencjonalną medycynę, na szpitale i tak dalej, i tak dalej. I tak, rozumiem ten aspekt tak zwanej big pharmy, czyli sprzedawania tabletek po to, aby utrzymywać ludzi przy życiu, albo żeby wprowadzać im choroby, które docelowo mają być niewyleczone, tylko mają skłaniać ludzi do wydawania pieniędzy. Ale jest też druga strona tego. Jest tam też mnóstwo ludzi, którzy zostali lekarzami po to, aby pomagać innym. Jest mnóstwo ludzi, którzy robią świetną robotę, którzy chociażby operują, ratując przy tym życie, składają kości, pomagają z nowotworami i tak dalej, i tak dalej. I wielu, wielu, wielu ludzi dzięki temu może skorzystać. Tak samo naturopaci i inni tego typu związani z naturoterapeuci, chociażby bioenergoterapeuci, prawda? Nie wiem, czy hipnotyzerzy się w to będą wliczać w tą ustawę, czy nie, ale no wiadomo, o co chodzi. To też są ludzie, którzy niejednokrotnie znacząco pomogli, dużo się przyczynili, być może niejednokrotnie uratowali komuś życie, czy to w aspekcie fizycznym, czy to w aspekcie psychicznym. I w moim osobistym podejściu jedna i druga nacja ma prawo bytu, a wręcz mogą się nawzajem wspierać do tego, żeby pomagać ludziom, bo przecież cel jest ten sam, zarówno lekarz, ortopeda, jak i naturopata, fizjoterapeuta, bądź ktokolwiek inny pracujący z ciałem. Są to osoby, które naprawdę chcą pomóc drugiemu człowiekowi i dlatego podjęły taką pracę.
Więc oczywiście bardzo łatwo można się wprowadzić tutaj w błąd poprzez fakt tego, że wedle tej ustawy, która weszła, nagle naturalna medycyna ma być zakazana, tak? No już w takim dużym uogólnieniu, albo raczej mocno stłumiona, a wypowiadanie się niekorzystne na temat konwencjonalnej służby zdrowia, na temat konwencjonalnego leczenia ma być nagradzane dużymi karami. I bardzo łatwo w ten sposób zrobić to, co polityka robiła wiele razy, czyli podzielić ludzi. Czyli sprawić, żeby naturopaci rzucili się na lekarza, a lekarze rzucili się na naturopatów, więc tak, to jest mega proste i to jest mechanizm, który wiele razy się sprawdzał, który wiele razy działał. W tym przypadku, widząc to, chcę od siebie powiedzieć, że moim zdaniem zarówno jedna strona, jak i druga jest ludzkości potrzebna i że te dwie strony, czyli medycyna konwencjonalna i niekonwencjonalna, mogą się nawzajem wspierać i mogą sobie nawzajem pomagać. I mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, w którym to będzie możliwe. No, więc tak, jeżeli będziesz się zastanawiać nad tym, która strona jest twojsza, która jest lepsza, gorsza, pamiętaj, że cała ta nagonka to też po części jest po to, żeby podzielić ludzi. Chyba nie jesteśmy po to, żeby się dzielić. Człowiek to istota stadna mimo wszystko. No i drugi temat, który chcę poruszyć na tym vlogu, to zarabianie pieniędzy na duchowości. <laughs> Czyli wsadzenie kija w mrowisko z mojej strony dotyczącego tego, że też zauważyłem dosyć dużą nagonkę na to, że o Boże, ten człowiek jest taki uduchowiony, on zarabia na innych ludziach, to znaczy, że jest zły, że jest szarlatan, że oszust, że o jakim cudem, jakim prawem on może zarabiać na innych ludziach. Oczywiście są skrajności <laughs> wyglądające tak, że zdarzają się ludzie, którzy za samą rozmowę, za podejście i porozmawianie z tym człowiekiem chcą 50 albo 100 złotych. <laughs> Więc tak, to już jest skrajność, to już jest trochę kij w dupie i to też jest tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. <laughs> Ale zdarzają się też ludzie, którzy biorą po 10, po 15 tysięcy za warsztat. Boże, jaka kwota, że nie, no to na pewno jest po prostu jakieś oszustwo, zdzierstwo i tak dalej.
Ale często też za takimi warsztatami idzie znacząca wiedza, znaczące doświadczenie danego człowieka. I akurat od jutra zaczynam intensywny warsztat hipnozy, właśnie tygodniowy, który będzie mi kosztował prawie 12 tysięcy. Nie mówię o tym dlatego, żeby się chwalić, żeby mieć kija w tyłku, że o, wydałem tyle pieniędzy, bo mi stać, tylko żeby pokazać, że kurczę, też jeżeli czasami bywa tak, że jeżeli coś tyle kosztuje, to coś za tym stoi. Że stoi za tym wartość. A w momencie, gdy okaże się, że jednak za na przykład danym warsztatem nie stała wartość, że on nie był dobry, że on nie był jakościowy, to słuchaj, rynek takiego człowieka zweryfikuje. Prędzej czy później ta jakość będzie się bronić albo będzie po prostu takiego człowieka w cudzysłowie udupiać. I to jest mega, mega ważne, żeby to o tym pamiętać, że jeżeli ty jesteś na drodze, jeszcze taki jeden przykład, jeżeli ty jesteś na drodze duchowej w swoim życiu, to wiesz, jaka to bywa trudna droga, jak ciężkie procesy czasami wybija, jak intensywne tematy wychodzą, które wymagają przepracowania. I jeżeli jest osoba, która podejmuje się bycia terapeutą, pomagania ludziom w przejściu ich ścieżki, to wyobraź sobie, że z reguły taka osoba, żeby być gotowa do pomagania innym, musi przejść jeszcze kilka razy cięższą drogę niż człowiek, który po prostu takiej ścieżki nie wybiera. Oczywiście ten człowiek, który takiej ścieżki nie wybiera, będzie miał trudności na innych jakby aspektach życia, na innych planach. Ale pod kątem psychicznym często na przykład, tak jak mogę powiedzieć na swoim przykładzie, tak, osoby, która robi sesje energetyczne, że zdaję sobie sprawę z tego, przez jakie piekło przeszedłem i jak dużo mnie to kosztowało, żeby być na tym etapie, na tym momencie, w którym jestem teraz, gdzie mogę drugiemu człowiekowi pomagać i gdy mogę z drugim człowiekiem pracować. I raz, że wymagało to ode mnie dużo wewnętrznej pracy. Dwa, że już się pojawiają do tego dodatkowe szkolenia, prawda, gdzie wcześniej były jakieś kursy niecertyfikowane, gdzie zdobywałem tą wiedzę, gdzie wymieniałem doświadczenie z różnymi terapeutami, ale de facto sam tej certyfikacji nie miałem, prawda? Więc też idę w tym kierunku, żeby się rozwijać i to jest też ważne, jeżeli jesteś terapeutą, uzdrowicielem, szamanem, jakkolwiek się nazwiesz, pamiętaj o rozwoju, pamiętaj o tym, żeby pozwolić sobie może nawet skorzystać z konwencjonalnych środków takich jak wiedza od Freuda, wiedza od Junga, którzy to też, w szczególności Jung, wzorowali się na szamanizmie, wzorowali się na ludach pierwotnych po to, aby tę wiedzę wdrożyć do świata codziennego.
Czy my nie robimy tego samego? Czy my nie chcemy dążyć do tego, żeby nasza wiedza była powszechna? To zrobił Jung. Zebrał kwintesencję tego, czego się nauczył od ludów plemiennych i pokazał to ludziom w formie tego, co aktualnie jest psychologią. Więc próbując podsumować już ten drugi temat, to dla terapeutów nie bójcie się rozwoju, nie bójcie się patrzenia na ścieżki konwencjonalne. Pamiętajcie, że to jest tylko szersza perspektywa, z której możecie skorzystać bądź nie, ale miejcie swoją ścieżkę, prawda? Nie bójcie się tej ścieżki. Nawet jeżeli rząd wam będzie tego zakazywał, ale uznacie, poczujecie, że to jest to, to idźcie w to. Dla ludzi, którzy korzystają z różnych sesji, bądź mają oburzenie wobec tego, że ktoś zarabia na duchowości. Słuchajcie, zanim ktoś zaczął zarabiać na duchowości, to często przeszedł naprawdę przeokrutnie ciężką drogę, żeby dojść do tego momentu, w którym może sobie na to pozwolić. A jeżeli nie, jeżeli ta osoba będzie niekompetentna, jeżeli będzie niekonkretna, słuchajcie, raz jeszcze rynek taką osobę zweryfikuje i ta osoba docelowo nie będzie zarabiać. Bo naprawdę mamy coś takiego jak intuicję i potrafimy wyczuć też czasami, jeżeli ktoś jest niekompetentny w swojej dziedzinie. I czasami jest to strach, czasami jest to obawa, ale jeżeli trafisz na właściwą osobę, to poczujesz, że warto tej osobie zaufać. Więc czy na duchowości można zarabiać, czy to jest etyczne, czy nie? Moim zdaniem jak najbardziej można. Bo jest to też wymagająca ciężka praca. I zasługuje na to, by być nagrodzoną. Niezależnie od tego, czy jakiemuś hipisowi się to podoba, czy nie. Taki okrutny będę. No. Tym bardziej, że na wielu festiwalach, szczególnie w ostatnich latach rozwoju duchowego, ludzie często dają naprawdę kawał zajebistej wiedzy, nie biorąc za to w ogóle pieniędzy, tylko na przykład wstęp na festiwal. Więc naprawdę powinniśmy docenić takich ludzi, być im wdzięczni. A jednocześnie pamiętać, że właśnie jeżeli ktoś podejmuje się pracy z drugim człowiekiem, oczywiście może popełniać błędy, będzie się szkolił, czasami będzie gorzej, czasami będzie lepiej, ale jeżeli ta jakość danej usługi, danego człowieka będzie wzrastać, to moim zdaniem taki człowiek naprawdę zasługuje na to, by być opłaconym. I nie mówię, że nie zdarzają się osoby, które mają złe intencje, które są niedoświadczone, które nie wiedzą, co robią, a się ogłaszają jako nie wiadomo kto. Raz jeszcze. Rynek, świat takich ludzi zweryfikuje. Jak w każdym biznesie. I Co? I chyba tyle. No. Jeżeli się ze mną nie zgadzasz, masz do tego pełne prawo, pozwól sobie na to. Sekcja komentarzy jest dla Ciebie. <laughs> Jeżeli się z tym, co mówię, zgadzasz, czujesz, że jest to z Tobą tożsame, pozwól sobie na to. Sekcja komentarzy jest również dla Ciebie. <laughs> Zostaw łapkę, subskrypcję. Udostępnij ten filmik, jeżeli te wartości, o których mówię, przemawiają do Ciebie. I zapraszam na sesję, za które biorę pieniądze. <laughs> I które są z medycyną niekonwencjonalną. A co? <laughs> Wszelkie informacje w opisie. Póki co życzę Ci miłego tygodnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! A czekaj, będę dodawał filmik w środę, więc życzę Ci miłej reszty tygodnia. Albo miłych następnych 7 dni, tak czy inaczej, niech to będzie fajny czas. Do zobaczenia w następnym odcinku.